Za chwilę pewnie mimo wszystko uda się do Pałacu Prezydenckiego, a tam, no właśnie, panie profesorze, uroczysta kolacja, choć właściwie powinnam powiedzieć uroczysty obiad, prawda? Bo taka formuła w dyplomacji jest stosowana.
Obiad, tak. Tak, jeśli chodzi o dyplomację, to życie zaczyna się o 11 przed południem, to najwcześniej herbatką, później możemy stopniować to śniadanie. Jest to o tej porze oczywiście jest to obiad. Obiad roboczy, tu trzeba dodać ten przymiotnik, jest to formuła obiadu roboczego.
To czym taki obiad roboczy, ale jednak uroczysty obiad roboczy różni się od innego obiadu? Równie uroczystego i wydawanego również w Pałacu Prezydenckim.
O właśnie, to znaczy tych różnic jest sporo i tu dziękuję za to, że jest to obiad roboczy uroczysty. Ja może najpierw powiem, jak wygląda obiad roboczy nieuroczysty, tak?
Bo jest też roboczy, nie uroczysty. <laughs>
Niedawno na przykład, to stosunkowo łatwo mogę powiedzieć. Są takie obiady, na przykład kiedy NATO, szefowie NATO się zbierają, ministrowie spraw zagranicznych w tej formule, to rzeczywiście możemy zobaczyć, że obiad jest naprawdę roboczy, czyli są dokumenty i obok tych dokumentów w trakcie rozmów jest jakieś niewielkie danie, jakiś niewielki posiłek, kilka kieliszków i to jest ta formuła obiadu roboczego. Obiad oficjalny może. Tutaj najlepszy przykład mieliśmy niedawno u nas właśnie, kiedy gościliśmy prezydenta Miedwiediewa, mogliśmy zobaczyć, jak taki właśnie obiad oficjalny wygląda, ale jeszcze piękniej było to na dworze królewskim w Londynie i proszę zwrócić uwagę, tam właśnie zastosowano, co już wcześniej zostało podane, ten stół ustawiony w podkowę. A Brytyjczycy stosują różne formuły stołu, nie zawsze jest ten, ale stół ustawiony w podkowę zarówno w Polsce, jak i to jest tradycja dworów królewskich, czy jest uznawany za najbardziej dostojny. I tam jest ta formuła. U nas mamy kształt, możemy czy...
Tak.
Bardzo proszę. U nas mamy rozwiązanie, jeśli chodzi o sam kształt stołów, proszę zwrócić uwagę, w Pałacu Prezydenckim najczęściej spotykamy takie rozwiązanie, że jest to stół owalny, przy którym zasiadają najbardziej dostojni goście.
I to dość demokratyczny układ, prawda? Stosunkowo łatwo chyba wtedy gości posadzić w określonych miejscach.
To jest bardziej skomplikowane.
A jednak.
Nie, to jest bardziej skomplikowane.
Panie profesorze, to mam propozycję. Do tego, jak bardzo jest to skomplikowane i na czym te komplikacje polegają, wrócimy za moment, bo teraz przypominamy, o 19:10, czyli już 3 minuty temu, prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama powinien być w Pałacu Prezydenckim, ale nie jest, jest w hotelu Marriott. Marek Ostrowski, komentator, publicysta polityki przy telefonie. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Co się stało, jak pan sądzi?
No, na razie moim zdaniem nic się nie stało z tej przyczyny, że opóźnienie 3-minutowe to jest jeszcze, mówiąc szczerze, opóźnienie żadne. Opóźnienia bywają godzinne albo nawet dwugodzinne, a ja sam niechwalący uczestniczyłem, czy jako obsługa prasowa, w takiej wizycie, w której rząd belgijski był w rokowaniach i przed upadkiem i mianowicie zaproszeni goście zagraniczni, głowy państw, czekały dobre 3 godziny, przechadzając się po ogrodzie, żeby coś tam oni postanowili, bo były ważne sprawy państwowe, więc 3 minuty moim zdaniem to jest nic. I jeszcze mam tylko uwagę, oczywiście nie śmiem dyskutować z panem doktorem Siborą w sprawie kształtu stołów, ale chciałem zwrócić uwagę, że to jest też uzależnione od kształtu czy wystroju sali, w której się gościa przyjmuje. Dla przykładu nasza sala kolumnowa, prawda, nadaje się do stołu kwadratowego bardzo dobrze, nadaje się do kilku stolików. Niektóre sale, na przykład ostatnio widziałem salę na Zamku Królewskim w Sztokholmie. Sala jest bardzo długa, podłużna i wtedy stół może być tylko długi i podłużny. Nie można ustawić stołu w podkowę, bo po prostu nie ma tam miejsca takiego.
Ad vocem, panie profesorze.
Tak, dziękuję. Z panem redaktorem miałem możliwość niedawno rozmawiać w studio, więc dziękuję, panie redaktorze. To oczywiście bardzo ważne uzupełnienie, dlatego stwierdziłem, że temat, problem stołu w dyplomacji to jest na osobny wykład w zasadzie. I tak to też czynię, kiedy spotykam się ze studentami i dziękuję bardzo. Oczywiście należy powiedzieć, że na przykład stół w podkowę doskonale był stosowany na Zamku Królewskim w okresie międzywojennym. Są piękne zdjęcia z tych przyjęć noworocznych i tam kształt sali pozwalał na to. Ja pozwolę sobie jednak stwierdzić, że powinniśmy mieć takie miejsce w Polsce czy w Warszawie, gdzie można by ten stół w podkowę, bo być może ta sala właśnie, tu się w pełni zgadzam, nie pozwala na to i tam jest to rozwiązanie stół owalny i są tak zwane wyspy, czyli te stoliki oznaczone znakami zodiaku, więc jest lew, baran i tak dalej, i gdzie tak kształt sali na to narzuca to rozwiązanie.
Tak.
Natomiast są takie miejsca, gdzie można by powrócić do tej tradycji stołów podkowy, więc w pewnych sytuacjach, szczególnie kiedy głowy koronowane podejmujemy, warto o tym pamiętać. Także dziękuję za uzupełnienie, panie redaktorze i
To już teraz nie będziemy się przerzucać uwagami, jest tylko jedno zdanie, bo
I ja mam nadzieję, że
Nie.
jeszcze
Ale to jest bardzo ważne. Dobrze, że powiedzieliśmy, bo
kelnerzy muszą z odpowiedniej strony wyjść. Więc też nie każda sala się do tego nadaje, gdzie jest
tak.
Marek
<laughs>
kuchnia i
Ostrowski,
Oczywiście.
tak dalej.
publicysta polityki. Panie redaktorze, korzystając z okazji jeszcze zapytam o pański komentarz, pańską opinię na temat tych dwóch pierwszych punktów wizyty Obamy w Polsce.
Dziękuję bardzo.
Grób Nieznanego Żołnierza i potem pomnik bohaterów getta. Jak pan ocenia?
No, były one rutynowe. Z pewnością nie mamy aż takiego doświadczenia organizacyjnego, żeby to wyglądało bardzo naturalnie, te rozmowy krótkie, prawda? Wszyscy ludzie tam zgromadzeni powinni wiedzieć, jaka jest proporcja czasu przeznaczonego dla nich, żeby tam za długo prezydenta nie nudzić, ale wydaje mi się, że to było wszystko godne i serdeczne. Tym bardziej może godne i serdeczne, że niestety, no, z jednej strony pech z pogodą, a z drugiej strony te komunikaty, że miasto będzie zatkane, tak wystraszyły ludzi, że porównanie przyjęcia w Irlandii zwłaszcza, ale także w Wielkiej Brytanii z przyjęciem polskim wypada dla Warszawy blado. No to było jednak miasto, które, no, że tak powiem, no, z pewną obojętnością do tej wizyty się odniosło, no co mi się nie podoba, no żałuję, bo Warszawa jest coraz ładniejszym miastem, mogła się lepiej pokazać, prawda?
To prawda.
To było miasto wyludnione niestety.
Marek Ostrowski, komentator, publicysta polityki. Panie redaktorze, bardzo dziękuję za ten komentarz. Panie profesorze, 19:18, za kilka minut pewnie Barack Obama opuści hotel Marriott, gdzie jak wiemy już pojechał z przyczyn zupełnie prozaicznych, pojechał się odświeżyć. Zaraz opuści hotel i będzie jechał do Pałacu Prezydenckiego, a tam uroczysty, roboczy, jak ustaliliśmy, obiad. Podzielmy rolę. Gospodarz, prezydent Komorowski.
Tak.
Goście, przywódcy Europy Środkowo-Wschodniej i gość honorowy Barack Obama. Jak to wszystko zorganizować, żeby nikogo nie dotknąć?
No właśnie to było trudne dla protokołu również, znaleźć taką formułę, aby była to formuła godna i aby wszystkie strony były zadowolone. Czasami używa się też określenia współgospodarz, ale tutaj mamy typ gościa honorowego. I rozwiązanie, które przyjęto na tyle już wiemy o tym, że chyba bardzo słusznie przyjęto taką formułę, że prezydent Komorowski będzie witał uczestników szczytu, czyli obecnie bawiących w Polsce prezydentów i premierów, i obok prezydenta Komorowskiego będzie mu towarzyszył prezydent Obama. Jest to bardzo trafne rozwiązanie, moim zdaniem, bardzo wygodne. To ma już bardzo medialne też elementy istotne. Każdy z gości może wówczas zrobić sobie zdjęcie.
Goście, przywódcy państw Europy Środkowo-Wschodniej, 20 przywódców zjeżdżają właśnie do Pałacu Prezydenckiego. Uroczysty obiad roboczy wkrótce się rozpocznie. No, A praktycznie podchodząc do sprawy, rozpocznie się pewnie wtedy, kiedy na miejsce przyjedzie Barack Obama. Czy to nie jest afront, czy to nie jest, policzek pewnie za duże słowo, że ci wszyscy przywódcy z prezydentem Polski Bronisławem Komorowskim na czele, a więc gospodarzem, będą czekać na Baracka Obamę?
Nie odczytałbym tego w ten sposób. Zasady nowoczesnej dyplomacji, nowoczesnego protokołu przewidują takie rozwiązania. To znaczy, gdybyśmy wyjęli dawne podręczniki, czy te dokumenty, ten dokument, który ja miałem szczęście opublikować, tam jest inna formuła, tam jest rzeczywiście formuła przywitania gości, kiedy jest właśnie prezydent, jest taka, że goście oczekują na prezydenta. Tutaj zostało to, pamiętajmy, to jest konferencja międzynarodowa i stosuje się protokół przewidziany dla konferencji międzynarodowych, a i on musi tutaj być elastyczny, bo jest szalenie trudno wybrać przy pewnej komplikacji i naprężeniach między osobami. Stąd te okrągłe stoły nie zawsze są najlepsze. Czasami są dobre, ale nie zawsze są najlepsze. Te mniejsze, które tutaj zobaczymy dzisiaj na zdjęciach. I to jest to rozwiązanie nowoczesne, coraz częściej stosowane. Proszę zwrócić uwagę, w Stanach Zjednoczonych podobne, Biały Dom ma podobne rozwiązania i tam właśnie no, chociażby wizyta prezydenta Chin ostatnio oficjalna była też perfekcyjnie przygotowana i kształty stołów też były podobne. Także tu myślę, jest to bardzo formuła, która nikogo nie powinna urazić.
A kto kogo siedzi? Kto koło kogo siedzi, panie profesorze?
No to jest kilka zasad. Tutaj nie wszystkie zostaną zastosowane, jako że widzieliśmy po pierwsze w tym spotkaniu premierom i prezydentom nie będą towarzyszyły ich małżonki, więc już tutaj jest to przyjęcie, w którym biorą udział osoby oficjalne, stąd formuła robocza. No i trzeba tu stosować dwie zasady. Zasadę precedencji, czyli obowiązują rangi, i zasadę prawej strony, powszechnie znaną w dyplomacji, aczkolwiek i tu mogą być na życzenie gości czasami odstępstwa. Zdarza się tak, że kiedy osoba jest leworęczna, to można odstąpić to miejsce i odstąpić od tej zasady, a to wcześniej.
Tak jak Barack Obama zresztą.
No dlatego o tym pozwolę sobie wspomnieć i można na życzenie protokołu wcześniej oczywiście to uzgadniając, tak jak takie techniczne rzeczy, czy w kieliszku jest woda mineralna, czy szampan, to jest już uzgodnione. Ale tu zapewne będziemy mieli po pierwsze obok prezydenta Komorowskiego, po prawej jego ręce będzie siedział prezydent Obama. Stosuje się też taką zasadę, że przy tych stolikach, które zobaczymy gdzie będą goście. Liczy się te stoliki w ten sposób, że od prawej ręki osoby najbardziej dostojnej, czyli zgodnie z precedencją najpierw będą prezydenci, w zależności, znowuż w układzie, w zależności od czasu sprawowania kadencji i następnie premierzy, również w podobnym układzie. Niekiedy jest tak, że jest to bardzo skomplikowane i trzeba zastosować inne zasady, inny klucz do podejmowania gości, żeby unikać jakichś dyplomatycznych afrontów. Ja muszę powiedzieć, znając dokumenty dyplomatyczne, często czytałem w polskich raportach dyplomatycznych o przyjęciach wydawanych na dworach królewskich, czy przez cesarza, czy też przez prezydentów republik w okresie międzywojennym, bardzo szczegółowe, kilkustronicowe raporty z takich spotkań o tych wszystkich, nie tylko pomyłkach, ale o tych wszystkich elementach, na których później wzorowano się, przygotowując jakby dalszą podróż. Jeśli ja wspomniałem o tym królu Afganistanu, on tak jeździł też przez kilka stolic i protokół dyplomatyczny Polski dokładnie badał, co się dzieje na przykład w Berlinie, w Londynie.
Profesor Janusz Sibora, historyk dyplomacji, specjalista do spraw protokołu dyplomatycznego, był naszym gościem.
Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za to oprowadzenie nas po protokole dyplomatycznym, dość skomplikowanym momentami, jak słyszę.
Dziękuję bardzo. Tak.
Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy dla Państwa w dwóch miejscach Warszawy. W tej chwili na Państwa ekranach zdjęcia na żywo sprzed hotelu Marriott, gdzie, by się odświeżyć, nieoczekiwanie pojechał prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama. Jesteśmy dla Państwa również już przed i w Pałacu Prezydenckim. Tam za kilka chwil rozpocznie się uroczysty obiad roboczy z udziałem przywódców Europy Środkowo-Wschodniej. Oni właśnie przyjeżdżają do Pałacu Prezydenckiego. I z Barackiem Obamą w roli gościa honorowego. Gospodarzem tego spotkania będzie oczywiście prezydent Polski Bronisław Komorowski. Ten uroczysty obiad roboczy miał się rozpocząć o 19:10. Jest opóźnienie, to w związku ze tą zmianą, korektą planów i faktem, że Barack Obama zdecydował się jeszcze pojechać do hotelu Marriott. Ewentualną nadmierną ekscytację tym faktem chłodzą nasi komentatorzy, zwracając uwagę, że jak na taką wizytę, tak niewielkie w gruncie rzeczy opóźnienie, to nic nadzwyczajnego i o niczym nie świadczy.